Ziemia, nasza planeta, widziana z kosmosu jest tylko niewielkim okruchem, ale dla nas, ludzi, to cały świat, miejsce, w którym żyjemy, pracujemy, wychowujemy dzieci. Czy dbamy o naszą planetę jak o najcenniejszy skarb, czy wręcz przeciwnie, sukcesywnie ją niszczymy? W tym programie poznamy wpływ człowieka na środowisko. Udowodnimy, że ludzie i środowisko są jak naczynia połączone. Dbając o środowisko, dbamy o samych siebie. Dolina Biebrzy to jeden z najbardziej dziewiczych rejonów Polski. Gęste lasy zamieszkiwane są m.in. przez łosie. Wokół ciągnące się po horyzont bagna, a zarazem siedliska tysięcy ptaków. Jest tam jedno z największych i najciekawszych torfowisk w Polsce, które jest idealnym miejscem do obserwacji ptaków. Widok z tej wieży zapiera dech w piersiach. Urok otaczającej przyrody, odgłosy zwierząt, a szczególnie ptactwa, są najdoskonalszą muzyką dla naszych uszu, bo pochodzącą z natury. Trzeba tylko zachować ciszę i ze spokojem czekać na kolejne niezwykłe obrazy i dźwięki, które nieustannie serwuje nam Dolina Biebrzy. Dzisiejsze torfowiska Doliny Biebrzy zaczęły kształtować się około 10 tysięcy lat temu, wraz z końcem ostatniego zlodowacenia. Woda z topniejącego lądolodu tworzyła ogromną rzekę, która płynąc rzeźbiła bardzo szeroką dolinę. W trakcie wycofywania się lądolodu oddzieliły się od niego mniejsze bryły lodu, które wytapiały się, tworząc jeziora. W wyniku powolnego ocieplania klimatu jeziora polodowcowe zarastały roślinnością torfowiskową. W wielkiej polodowcowej rzece ubywało stopniowo wody, a jej szerokie koryto stawało się terenem bagiennym. Pradolina Biebrzy jest obecnie silnie uwodnionym obniżeniem, do którego spływają wody z otaczających wysoczyzn. Co daje objęcie tych terenów konwencją ramsarską?
Podnosi rangę naszego terenu, naszych biebrzańskich bagien w skali światowej. Jest to obszar zauważalny, jeden wśród wielu, jeden z obszarów o największej powierzchni wśród polskich obszarów Ramsar, których mamy na chwilę obecną 19. Natomiast jeżeli chodzi o taki praktyczny wymiar, to największe znaczenie przy ochronie, przy możliwości ochrony tego obszaru, decydujące znaczenie ma włączenie bagien biebrzańskich w ochronę jako park narodowy i też włączenie tego obszaru jako obszarów Natura 2000, Dolina Biebrzy i Ostoja Biebrzańska.
Mozaika środowisk wodno-bagiennych, powiązana w przeszłości z rolniczą działalnością człowieka, sprawiła, że znajdziemy tu niesamowite bogactwo fauny i flory. Dolina Biebrzy to również atrakcyjne lasy bagienne i olsy oraz wyniesienia mineralne pośród bagien porośnięte przez murawy i łąki. Jakie ptaki szczególnie upodobały sobie Dolinę Biebrzy? Co je tu w ogóle przyciąga?
Najbardziej cenne są gatunki wodnobłotne, czyli wodniczka. W pierwszej kolejności należy wymienić gatunek, którego 1/5 krajowej, światowej populacji mamy tutaj właśnie w Dolinie Biebrzy, zwłaszcza na bagnie Ławki. Orlik grubodzioby to również gatunek, co prawda związany z lasami, ale takimi podmokłymi, żeruje też na podmokłych obszarach. Mamy mnóstwo gatunków ptaków siewkowych, dubelta, rycyka, kulika, czajkę, rybitwy, kaczki, także tych gatunków jest naprawdę bardzo dużo, dla których Dolina Biebrzy jest najważniejszą ostoją w kraju, czasami nawet wręcz jedynym miejscem, gdzie gniazdują. Oprócz tego mamy ptaki migrujące. Myślę, że takim czynnikiem, który najbardziej przyciąga, no to są po pierwsze bagna, które o takiej powierzchni w ogóle w Europie Środkowej nie mamy tak dużych obszarów bagiennych. Również naturalna rzeka, jaką jest Biebrza, która corocznie wylewa, tworząc naprawdę unikalne siedliska dla ptaków.
Najbardziej charakterystyczne gatunki dla Doliny Biebrzy to batalion, dubelt, kulik wielki, puchacz, cietrzew oraz orlik grubodzioby. Bardzo ważnym gatunkiem jest wodniczka. Od utrzymania biebrzańskich turzycowisk zależeć będzie istnienie tego gatunku. Dlaczego tak ważne dla ptactwa jest powstrzymanie sukcesji i usuwanie tych gatunków drzewiastych?
Takie gatunki jak wodniczka, czyli jeden z najcenniejszych naszych gatunków, ale też wiele innych związanych z torfowiskami otwartymi, po prostu nie gniazduje w miejscach, gdzie zaczynają rosnąć drzewa, trzeba je usuwać. Przez około 30 lat przed powstaniem parku mieliśmy taką sytuację, że te torfowiska nie były użytkowane, koszone, więc trzeba to teraz na nowo wznowić. A teraz jeszcze w związku ze zmianami klimatu ta sukcesja się nasila i staje się coraz większym zagrożeniem, bo dobrze uwodnione torfowisko, no to sobie jakoś radzi z tym podrostem, natomiast takie przesuszone to niestety zarasta jeszcze szybciej.
Na terenie Biebrzańskiego Parku Narodowego występuje 55 gatunków ssaków, 295 gatunków ptaków, w tym 187 lęgowych, 38 gatunków ryb, 13 gatunków płazów oraz 5 gatunków gadów. Bezkręgowce są reprezentowane przez ponad 1100 gatunków motyli, około 500 gatunków pająków i ponad 1100 gatunków chrząszczy.
Jakie prace na terenie parku są prowadzone, żeby powstrzymać wyginięcie niektórych gatunków roślin czy też zwierząt?
Są różne sposoby ochrony czynnej w zależności od gatunku czy siedliska i prowadzimy różnorodne działania, one są na różną skalę. Jeżeli chodzi o obszary torfowiskowe, mamy tutaj kilka takich sztandarowych gatunków roślin bardzo cennych, związanych z tym siedliskiem, na przykład to są storczyki, jak lipieni glozela, czy inny gatunek skalnica torfowiskowa. Obydwa są z załącznika drugiego dyrektywy siedliskowej i tutaj już są koszenia ręczne bagien. I muszę zaznaczyć, że to jest prowadzone w dosyć trudnych warunkach. To nie jest praca bardzo łatwa. I wykaszamy też bagna w sposób mechaniczny za pomocą specjalnie przystosowanego do tego sprzętu. I to są ratraki. I to jest prowadzone oczywiście w odpowiedni sposób, z odpowiednią częstotliwością, w odpowiedniej porze roku.
Jakie są największe atrakcje turystyczne tego obszaru?
Sam Biebrzański Park Narodowy jest to najwyższa forma ochrony przyrody i na terenie parku mamy szlaki piesze, ścieżki biegowe, szlaki rowerowe, szlaki wodne. Mamy około 20 punktów widokowych, platformy widokowe, także atrakcji jest co niemiara, tak? Oczywiście Biebrzański Park Narodowy chroni mokradła, tereny bagienne i to tutaj można zobaczyć i można z tego oczywiście doświadczyć. Mamy bardzo fajny szlak Barwik Gugny o długości 9 km. Na szlaku właśnie Barwik Gugny można zażyć kąpieli borowinowych, można się potaplać, zasmakować kwintesencji bagien. Jest to szlak trudny, no nie wszystkim polecamy ten szlak, ale takim hardkorowcom, survivalowcom jak najbardziej. Pamiętajmy o tym, że na terenie parku można poruszać się tylko po wyznaczonych szlakach turystycznych. Nie można chodzić tam, gdzie mi się podoba. Dlatego też ja wyróżniam takie dwa etapy podstawowe, tak? Okres przygotowawczy do wizyty na obszarze chronionym, a pamiętajmy, że parki właśnie narodowe są najwyższą formą ochrony przyrody w Polsce i do tego trzeba się przygotować, chociażby zasięgnąć informacji, jakie rzeczy są potrzebne do wzięcia ze sobą, tak? Jak stosować się, które szlaki są dostępne. Pamiętajmy, że dyrektor Parku Narodowego w każdej chwili może zamknąć fragmenty szlaków ze względu na potrzeby ochrony przyrody, zagrożenia PPOŻ, przeciwpożarowe. Także nie jest tak, że jeżeli jakiś szlak jest ustanowiony, to on zawsze jest dostępny. Pamiętajmy o tym, przygotujmy się do tego i pamiętajmy, że w większości parków narodowych obowiązują karty wstępu, które trzeba wykupić i okazywać na żądanie Straży Parku.
Bogactwo przyrodnicze bagien biebrzańskich kształtowało się przez wieki pod wpływem ekstensywnej gospodarki rolnej. Rolnicy kosili łąki, wypasali bydło i konie, dzięki czemu istniały rozległe, otwarte przestrzenie porośnięte turzycami i trawami. Tradycyjne rolnictwo zanikło w latach 80. ubiegłego wieku. Co jest symbolem Biebrzańskiego Parku Narodowego?
Symbolem Biebrzańskiego Parku Narodowego jest batalion. To jest taki ptak, tutaj mam wyhaftowanego sobie na koszulce. Gatunek ptaka siewkowego, który u nas kiedyś gniazdował, w tej chwili jest dość pospolitym gatunkiem na przelotach, zwłaszcza przy locie wiosennym. To jest ptak gniazdujący w Arktyce, gdzieś w Rosji, a zimujący w zachodniej Europie. U nas się pojawia głównie na tych wiosennych rozlewiskach, kwiecień, maj. Zatrzymuje się tutaj, żeby odpocząć, żerować, uzupełnić zapasy energii w trakcie swojej wędrówki.
A czy zwykły turysta ma szansę go zobaczyć?
Tak, jeśli przyjedzie w odpowiednim momencie nad Biebrzę, to jak najbardziej jest to dość liczny ptak, zwłaszcza w kwietniu, maju, kiedy tutaj bataliony tokują, są dość liczne, stosunkowo mało płochliwe. Można go obserwować na przykład w trakcie żerowania na polach ornych, ale też w dolinie rzeki przy niektórych szlakach.
Biebrzański Park jest jednym z 23 polskich parków narodowych. Rzeka Biebrza ma długość 165 km i nazywana jest polską Amazonką. W Biebrzańskim Parku żyje 6 gatunków pijawek. Jak najmniej inwazyjnie obserwować przyrodę?
Jest to istotne pytanie, tak? Zwłaszcza na obszarach chronionych. Oczywiście możemy poruszać się tylko po wyznaczonych szlakach turystycznych. W naszym parku, Biebrzańskim Parku Narodowym, prawie mamy 20 wież widokowych i punktów widokowych i polecałbym korzystać z nich. Jeżeli wyruszamy z kolei w teren na szlaki, wyznaczone szlaki turystyczne, powinniśmy pamiętać przede wszystkim o tym, że musimy się wczuć, że sami jesteśmy cząstką przyrody i zachowywać się zgodnie, normalnie z jakimiś zasadami, ale owszem, o to owszem, ale przede wszystkim zdrowy rozsądek i taka wrodzona etyka, co można po prostu, co nie można.
Jakich zasad należy bezwzględnie przestrzegać?
Przede wszystkim trzeba być cicho. Można zapomnieć o repelentach. U nas jest dużo komarów i insektów, ale pryskając się repelentami, dajemy znać zwierzynie z odległości kilkuset metrów, że jesteśmy. Polecałbym tutaj raczej długie rękawy, długie nogawki w spodniach, tak, kapelusze ochronne, nawet z moskitierą, ochraniające twarz. Do tego też odpowiednie obuwie. Czasami nie wystarczą zwykłe buty do chodzenia, do trekkingu. Trzeba mieć no, kalosze, ewentualnie nawet wodery, w zależności od szlaku, na który się wybieramy. Nie bez znaczenia też Powinno być nasze osobiste wyposażenie. Powinniśmy być gotowi przede wszystkim na burze, na zmieniające się warunki, które w ostatnich latach, gdy klimat nam się ociepla, zmienność warunków atmosferycznych jest no, istotna, tak, i znacząca.
Podobno zwierzęta są mniej płochliwe, kiedy płyniemy, a nie przechodzimy na przykład po kładkach czy też po mostach. Z wody Biebrzański Park Narodowy prezentuje się niezwykle atrakcyjnie. Niezależnie od tego, w jaki sposób zwiedzamy takie miejsca, pamiętajmy, że jesteśmy tu tylko gośćmi i tylko od naszego zachowania zależy, jak dużo uda nam się tutaj zobaczyć.